Hej, już prawie miesiąc minął po premierze LEGO Star Wars Holiday Special, dlatego pora na jego recenzję na tym kanale. Wiem, że po prostu e, wy, e, no nie, e, ja tylko nagrywam film o LEGO Ninjago, tak, no ale to coś nowego, mam nadzieję, że wam się spodoba, ale jeszcze zanim do tego dojdziemy, to mam dla was dwie informacje. Pierwsza informacja jest taka, że specjalnie dla was stworzyłem parę dni temu playlistę i tutaj macie, jak sami widzicie, playlistę, znaczy nie wszystkie, tutaj są playlisty, tylko parę na zdjęciu. No to macie filmy z LEGO Nexo Knights, z Wojen Klonów, z Chimy, informacje o kanale, filmy o sezonie dwunastym, trzynastym lub czternastym, no coś tam macie. No macie różne recenzje, tak, no i chyba tyle, chyba coś tam jeszcze jest jednak, a więc sami zobaczcie. Tak, i teraz przechodzimy do drugiej informacji. Druga informacja to oczywiście subskrybenci. Jak tutaj sami widzicie, subskrybenci to jest niecałe pięćdziesiąt procent oglądalności ci, co oglądają moje filmy z subskrypcją, a widzowie bez subskrypcji to jest ponad pięćdziesiąt procent, czyli ponad połowa więcej e, ogląda e, os, osób, e, widzowie oglądają moje filmy bez subskrypcji, tak? Więc bardzo proszę, dajcie, to, e, dajcie tego suba, to jest dla mnie motywacja, żeby nagrywać, a na pewno nie będziecie żałować. No, to zostaliście poinformowani, a teraz przejdźmy do recenzji. Czy LEGO Star Wars Holiday Special, czy to jest zły film? Nie, nie jest złym filmem. Tutaj od razu ostrzegam przed spoilerami. Będzie ich bardzo dużo, bardzo i to bardzo. A więc jak nie oglądaliście tego filmu, to wyjdźcie najlepiej z tego materiału, e, obejrzyjcie i wróćcie. No. To e, ten film, e, muszę powiedzieć, nie jest za dobry, ale nie jest najgorszy. Mi się ten film podobał, ma swoje plusy, ale także ma swoje minusy. Tak, ale nie jest najgorszy. Pamiętacie to y, Star Wars Holiday Special? To było najgorszy film y, ze wszystkich filmów. Tak, y, nawet Skywalker Odrodzenie y, tego przebiło. Oczywiście Star, tego, oczywiście Star Wars Holiday Special Lego oczywiście.
To on opowie, to on nie jest kanoniczny do całej historii Skywalkerów, tak jak na przykład Gwiezdne Wojny, Wojny Klonów, Gwiezdne Wojny Rebelianci czy The Mandalorian, bo te seriale są kanoniczne do historii Skywalkerów, a z tego co wiem, wyczytałem, to nie jest kanoniczne, ale to yy, jest po filmie Skywalker Odrodzenia, więc to w sumie jest jedyna kontynuacja, którą <clears throat> teraz znamy. Yy, yy, to jest jedyna kontynuacja naszych bohaterów, co się z nimi dzieje i tak dalej. <clears throat> Czyli na przykład Rey, Poe, Dameron, Finn, Chewie i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> No, ale to jest jedyna kontynuacja, więc ja to biorę jako za po Skywalker Odrodzenie. No, ale tak jak już mówiłem, film jest dobry. No. No to co dalej? Fabuła tego filmu jest prosta, yy, czyli natomiast yy, yy, Rey leci do świątyni Jedi i oczywiście yy, tego znajduje tam klucz i ten klucz pozwala yy, cofać się tak w czasie, do podróżowania w czasie służy, no i to jej daje małe kłopoty przez ten klucz. Trochę się tam za bardzo zafascynowała tym i sprowadza to na nią kłopoty. Nie tylko na nią, ale na całą galaktykę. No, oczywiście to jest Lego, tak, nie aktorstwo, tylko Lego. No, ale może zacznijmy od minusa. Takiego jednego porządnego film według mnie jest za krótki. czterdzieści minut, ponad czterdzieści. Wydaje mi się, że ten film powinien przynajmniej dostać te godzinę dwadzieścia minut. Dlatego, że wydaje mi się to chaotyczne, co tam się dzieje. Za szybko przechodzą od jednego, yy, nasi bohaterowie yy, przechodzą za szybko od jednego czasu do drugiego. To mi się najbardziej nie podoba w tym filmie. Yy, jest chaotyczna fabuła, yy, ale przynajmniej, ale nie narzekam. No. Yy, są tam naprawdę fajne sceny, które potrafią człowieka rozśmieszyć. Na przykład pokażę wam dwóch Darthów Vaderów, tak? Walczą ze, so-, ze sobą. Jeden jest z szóstej części, drugi z piątej. No naprawdę <laughs> wyszło im to nieźle po prostu. A na końcu Vader z piątej części mówi dziwne czasy. No. No, naprawdę powiem szczerze, naprawdę fajne, fajnie wyszło. Druga scena taka śmieszna też taka. Yy, to jest oczywiście mm, końcówka szóstej części, czyli nawet końcówka filmu, yy, co Vader niesie tego, żeby wrzucić do tego, jak to miało, Jak to się nazywało? Już nie pamiętam, trochę zapomniałem. Mm.